No to jest. Szczupak metr. Ja pierniczę. Ile się nagra, tyle się nagra. Naka. No ja pierniczę. O rany. Oj, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O ty draniu. O. Życiowa. Uuu. Kurwa, spiął się. Spiął się na to. No bywa. Ja pierniczę. O. Tak wygląda mina, nie? No metr jak nic. O Boże. Ostatni rzut. Musiałem porozcinać na to, nie? Kosiarz czternacha. Pojedynczy hak gdzieś dostał po zębach niedocięty czy coś. On tak walczył, że masakra. Zrobił po prostu to, co musiał, nie? Zobaczyć, na czym stałem, no. To musiałem go przeciągnąć pod ten. Na tym stałem, go z tego zaciąłem, na takim słupku. Tu są takie te trzciny. Tam powariował, powariował i cała zabawa. Bywa i tak. Ale wiedziałem. Dominik, to są właśnie te przynęty, nie? <laughs> No, śmiać się i płakać. No niestety. Majówka idzie na grubo, dopiero się zaczęło, także nie poddawamy się i no cóż. Next time. Pozdro.